Taką ważną rzeczą jest pasek tutaj boczny, który widzimy. Te ikonki, akurat ta pierwsza otwiera nam tutaj przeglądarkę plików, która nie będzie aktywna, dopóki nie otworzymy jakiegoś folderu. Tutaj właściwie to nam mówi Open Folder. Możemy wybrać tutaj z ostatnio otwieranych, które się pokazują, lub po prostu Open Folder klikając tutaj lub tutaj. Jeśli otworzysz cały katalog, ja sobie na przykład mogę otworzyć taki bardzo ogólny workspace, no to wyświetli mi się tutaj wszystko, co jest w tym katalogu. Jak widzisz, katalog workspace jest bardzo duży i trochę zajęło tutaj przeładowanie się wszystkiego. Gdyż miałem już to otwierane, więc od razu mi jakieś otwarte edytory od razu zaczytało masę rzeczy. To jest przykład dużego projektu i parę sekund trwa, zanim on się tak wczyta i to wszystko będzie tak używalne w dobrym stopniu. I podobnie będzie z dużymi projektami w każdym innym IDE. Każde z nich będzie w jakiś sposób spowalniało. Mi się jednak wydaje, że Visual Studio Code jest takim, które najmniej spowalnia. Jak już się wczytało, to naprawdę wszystko jest poindeksowane, można się całkiem sprawnie tutaj w tym poruszać. No, także tutaj mamy drzewo plików. Jeszcze mamy taką zakładkę Open Editors, w którym mamy tak naprawdę te wszystkie otwarte pliki tutaj. Możemy sobie to jak najbardziej pozamykać, one też będą wtedy znikały dokładnie tutaj z tych Open Editors. Im więcej jest otwarte, wiadomo, tym więcej pamięci RAM to zajmuje, więc tym wolniej wszystko może działać. Ja bym na potrzeby tego otworzył jakiś inny folder. Tutaj wezmę Close Folder, aby to zamknąć. I otworzę coś znacznie mniejszego, dzięki czemu Visual Studio Code będzie działać sprawnie i szybko. I przykładowo MD CPP Fundamentals to będzie takie mniejsze repozytorium, gdzie wszystko powinno działać troszeczkę lepiej. Mi też to wszystko działa w tej chwili wolniej, bo ja jeszcze nagrywam, także mam procesor zużyty w dość znacznym stopniu. Druga tutaj ikonka jaka jest, to jest search. No i możemy szukać czegokolwiek w naszym kodzie, we wszystkich projektach, na przykład frazy int. I możemy szukać po wszystkich plikach tak naprawdę, które mamy w danym katalogu. Tutaj jako projekt uważamy po prostu katalog, że wszystko, co jest w danym katalogu, w danym folderze, zalicza się do tego projektu. Więc to jest wyszukiwarka plików. Można także to wszystko zastąpić, jeżeli tutaj klikniemy na taką ukrytą ikonkę. Jeżeli chcielibyśmy int zastąpić słówkiem double w całym projekcie, no można to zrobić właśnie tutaj za pomocą tej oto komendy. Przy okazji tutaj widzimy od razu rezultaty, jak to będzie wyglądało już po zmianie. Od razu gdy klikniemy, jak widzisz, print próbujemy zmienić na prdouble, no bo słówko int się tutaj zawiera. Dlatego tutaj mamy też takie opcje jak match case, aby nam wyszukiwało tylko te, które pasują wielkością liter, albo match whole words, czyli tylko pełne słowa int, dzięki czemu już nam nie znajduje czegoś takiego jak print właśnie tutaj. Dobrze. Kolejna rzecz to jest obsługa systemu kontroli wersji. No na tą chwilę wiesz, że najpopularniejszy jest Git, więc skoro ja tutaj mam Gita podpiętego, no to wszystko mogę sobie wyświetlać. Jakie mam zmiany ogólnie w tej chwili tutaj w tych różnych plikach, ale jeszcze nie zakomitowane, jak widzisz, wiele ich nie ma. Mamy gałęzie, branches, ja się mogę przełączać. O, na przykład tutaj wybiorę, że mam się przełączyć na mastera. Zobaczysz, że tutaj co innego jest wtedy w drzewie plików. O, zmieniło się tak na szybko, że jest widoczne to, co było dla mastera. Gdy się tutaj przełączyłem na coś innego, no to widoczne były inne gałęzie. Od razu przy okazji Gita zobacz, tutaj też widzisz gałąź master, możesz się równie dobrze przełączać, klikając tam na przykład na inny branch i widzisz też, że od razu zmienia się tutaj zawartość katalogów, więc dzięki temu możesz szybciej się przełączać pomiędzy poszczególnymi gałęziami. No oprócz tego w tej zakładce widzisz też historię commitów, czyli git log, jakie masz tutaj akurat w tej chwili repozytoria zdalne podpięte, gdzie możesz coś wpuszować i różne tego typu związane rzeczy. Kolejna rzecz to jest debugowanie. O debugowaniu będziemy sobie mówić zupełnie później, więc ja na razie tego tutaj nie poruszam. Natomiast żeby to debugowanie i uruchamianie programów działało w Visual Studio Code, to naprawdę nie jest proste. Znajdziesz na pewno gdzieś w internecie, jak to sobie skonfigurować, jeśli chcesz to mieć już zrobione, natomiast my się tym zajmiemy znacznie, znacznie później. No także uruchamianie programów. Pomimo tego, że główną rolą IDE jest to, żeby usprawniać sobie pracę programisty, to tutaj bardzo duży nacisk kładę na to, żeby jednak dużo czasu spędzić z konsolą, z terminalem Linuxa i dopiero później będziemy to jakby przenosić do już konkretnych środowisk programistycznych. Dzięki temu wiesz, że z konsolą zawsze sobie poradzisz, konsola jest wszędzie dostępna i nie uzależniasz się od jednego IDE, a pracodawca może ci narzucić jakieś konkretne. Tutaj jest bardzo ważna rzecz. To są wtyczki, za pomocą których możesz sobie rozszerzać to, co jest dostępne w Visual Studio Code. Jest ich dużo, natomiast ja je omówię w następnym albo w jednym z następnych wideo. Ja tutaj mam jeszcze dodatkowe ikonki, ale te wszystkie, które są poza tymi pięcioma, to pochodzą już z poinstalowanych dodatków, czyli właśnie z tych rozszerzeń, z tych wtyczek. Możesz ich tutaj mieć tak naprawdę całą litanię. Tutaj są jeszcze dane dotyczące Twoich kont, na przykład na GitHubie, jeśli masz tam konto założone i chcesz używać właśnie od razu GitHuba. No, a tutaj jest ikonka ustawień, gdzie możesz wiele rzeczy sobie poustawiać, ale to wszystko będzie pokryte w kolejnych wideo, więc zapraszam Cię do nich. To była tylko jedna z ponad 90 lekcji wideo, które mamy w kursie Narzędzia programisty.
Link do kursu znajdziesz w opisie. Jeżeli dopiero zaczynasz swoją karierę programistyczną albo już programujesz, tylko, no nie wiem, zawsze brakowało ci czasu na naukę tych narzędzi, dzięki którym możesz dostać awans, zaskoczyć pracodawcę lub zrobić wszystko w ogóle wydajniej i udawać potem, że pracujesz tak naprawdę cały dzień, a wszystko pędzlować w kilka minut, bo sobie to zautomatyzujesz, no to myślę, że ten kurs może być dla ciebie. Zapoznaj się z nim. Zapraszam serdecznie.